Co sprawia, że nie masz siły do działania, nie masz energii w życiu? Może to wynikać z kilku czynników. Jednym z nich jest to, że nie masz e, jakiejś pasji, nie masz e, zajęć, które ciebie angażują, pochłaniają, wywołują takie przyjemne emocje, pobudzają cię. Może też to wynikać z tego, że starasz się być perfekcyjny, stawiasz sobie bardzo wysoko poprzeczkę, do której cały czas chcesz dosięgnąć i ta wewnętrzna presja, takie wymagania duże do siebie i krytycyzm do siebie bardzo cię spalają. Może też to wynikać z tego, że masz dużo różnych konfliktów w życiu wewnętrznym i zewnętrznym. Dążysz do jakichś sprzecznych rzeczy, wykluczających się wzajemnie. W zewnętrznym świecie może wynikać to z tego, że jesteś w takim miejscu, że nie wiesz, co zrobić. Jesteś w punkcie, kiedy nie wiesz, co wybrać, albo jest jakaś sytuacja, której nie możesz kontrolować, na którą nie masz wpływu. Ten brak sił, brak energii może też wynikać z tego, że masz niskie poczucie własnej wartości, niską pewność siebie, bo cały czas żyjesz w napięciu, w lęku przed tym, jak zostaniesz oceniony, co inni o tobie pomyślą. I znowu ten lęk, to napięcie yy, kosztuje cię bardzo dużo wewnętrznych zasobów. Jak jest u ciebie?